Akumulatory litowo-polimerowe, czyli popularne lipole, w zasadzie zdominowały modelarstwo dzięki swojej dużej wydajności prądowej i niskiej wadze. Używamy ich w naszych autach, łodziach, modelach zdalnie sterowanych czy karabinkach, dlatego w tym filmie postaram się przybliżyć zwłaszcza początkującym modelarzom informacje związane z parametrami oraz bezpiecznym użytkowaniem tego typu pakietów. W przeciwieństwie do pakietów N I M H czy N I C D, lipole charakteryzują się brakiem efektu pamięci oraz bardzo małym efektem samorozładowania się. A to znaczy, że pierwsze ładowanie ogniwa czy pakietu LIPO prawie nie różni się od każdego kolejnego. Nie ma tu formatowania akumulatora oraz możemy go w każdym momencie doładować bez straty pojemności i wydajności. Jak zbudowany jest pakiet LIPO? Tu widzimy, jak zbudowane jest pojedyncze ogniwo. Każde ogniwo ma dwa wyprowadzenia, anodę oraz katodę. Elektrolit w lipolach może mieć postać stałą lub postać żelu. Istnieją dwa określenia akumulatorów, które należy znać. Ogniwa to pojedynczy akumulatorek posiadający wspomniane dwa wyprowadzenia. Popularną nazwą ogniwa jest cela, od angielskiego cell, ogniwo. Pakiet to nic innego jak akumulator składający się z więcej niż jednego ogniwa. Najczęściej stosowane są pakiety dwu- i trzyogniwowe, chociaż istnieją nawet dziesięcioogniwowe. Teraz poczytajmy, jakie informacje producenci zamieszczają na pakietach. Literą S oznacza się ilość ogniw dla pakietów połączonych szeregowo, a literą P dla pakietów połączonych równolegle. Przykład trzy S. Pakiet połączony szeregowo składający się z trzech cel. jeden S. Pojedyncze ogniwo. dwa S, dwa P. Pakiet składający się z dwóch ogniw połączonych szeregowo oraz dwóch ogniw połączonych równolegle. Ponieważ każde ogniwo ma prąd znamionowy równy trzy i siedem dziesiątych wolta, to łatwo jest policzyć napięcie dla pakietu składającego się na przykład z trzech S. Jak to wygląda na naszym przykładowym pakiecie? Jest to pakiet, który ma trzy ogniwa, trzy cele. Wydajność prądowa oznaczona literą C wynosi dwadzieścia C. Określa ona maksymalne natężenie prądu, który można pobierać z akumulatora. Maksymalny prąd ładowania, również określony literą C lub podawany wprost w amperach, tak jak tutaj. To informuje nas, nas o maksymalnym prądzie, jakim można ładować akumulator, aby nie, nie uległ on uszkodzeniu. Podobnie ma się rzecz z maksymalnym prądem rozładowania, ale jest on dużo wyższy. Tu wynosi on czterdzieści cztery ampery. Pojemność podawana jest w miliamperogodzinach, informuje nas, przez jaki czas będziemy mogli pobierać prąd o danym natężeniu.
Omówione parametry pozwolą nam poprawnie obliczyć na przykład największy prąd rozładowania oraz zaprogramować prąd ładowania. Teraz chwilę o najbardziej nurtującym modelarzy pytaniu. A ile ja na tym polatam, popływam czy pojeżdżę? Otóż jednoznacznej odpowiedzi nie ma. Teoretycznie czas pracy modelu obliczamy, dzieląc pojemność akumulatora przez średni prąd pobierany przez nasz układ. Jednak z reguły nie wiemy, ile tego prądu nasz układ pobiera, ponieważ to zależy od tego, jak latamy, pływamy, jeździmy. Dlatego pierwsze próby warto wykonać nieco krótsze. Nie będzie to pewnie dla nikogo zaskoczeniem, że ogniwa LIPO nie rozładowują się liniowo. W okolicach napięcia znamionowego ogniwa pracuje ono najdłużej. Po osiągnięciu około trzy i cztery dziesiąte wolta rozładowanie trwa już bardzo szybko. Szybkość rozładowania jest również zależna od prądu pobieranego z pakietu. Im ten prąd jest większy, tym szybciej rozładowuje się akumulator. Nie próbujmy zatem ciągnąć pakietu na maksa. To może się źle skończyć i dla pakietu, i dla modelu. Zanim przystąpimy do ładowania akumulatora litowo-polimerowego, poznajmy jeszcze jeden bardzo ważny parametr. Jest nim oczywiście minimalne napięcie dla poszczególnego ogniwa. Minimalne napięcie dla pojedynczej celi wynosi trzy wolty. Nigdy nie wolno przekraczać wartości poniżej trzech woltów na celę, ponieważ prowadzi to do trwałego uszkodzenia ogniwa. Optymalnym napięciem dla poszczególnej celi jest napięcie trzy i siedem dziesiątych wolta, wokół którego pracuje najdłużej, a maksymalną wartością jest napięcie cztery i dwie dziesiąte wolta dla poszczególnej celi. Odpowiedzcie sobie sami, czy chcielibyście, aby źle obsługiwany pakiet na waszym biurku czy w samochodzie pokazał, co potrafi. Chyba poza piromanami nikt tego nie chce. Czasem bywa tak, że kupujecie pakiety bez zalutowanych końcówek. Wtedy musicie zalutować je sami i należy zwrócić uwagę, by zastosowane końcówki, na przykład te typu banan, nie miały możliwości zwarcia się. Zwarcie powoduje wzrost temperatury elektrolitu, wydzielanie się gazów oraz e, nawet eksplozję pakietu. Co zrobić, by uniknąć tego wybuchowego scenariusza? Przede wszystkim stosować się do następujących zasad. Nie przekraczać dopuszczalnych wartości prądu i napięcia ładowania i rozładowywania. Nie pozostawiać ładujących się lipoli bez opieki, a zaraz po zakończonym procesie ładowania odłączyć je od ładowarki. Pakiety ładować z dala od łatwopalnych przedmiotów i umieszczać je w specjalnie do tego celu zaprojektowanych torbach lub przynajmniej w ceramicznych podstawkach.
Ładowanie przeprowadzać z użyciem balansera. Dokonywać okresowej kontroli stanu ogniw w pakiecie. Magazynować pakiety naładowane do czterdziestu procent ich pojemności. Nie eksploatować uszkodzonych mechanicznie pakietów. Pamiętajcie, zużyte pakiety wyrzucamy do specjalnych pojemników, tych na baterie. Kolejną bardzo ważną kwestią, którą chciałbym poruszyć, jest ta mała, biała wtyczka. Jest to wtyczka służąca do balansowania ogniw. Proces ten polega na wyrównywaniu napięć w poszczególnych celach naszego pakietu, co skutkuje uzyskaniem identycznych parametrów w każdej z celi i zapobiega przed przeładowaniem jednych cel, a niedoładowaniem innych. Proces balansowania pakietu jest szczególnie ważny, ponieważ jeżeli użyjemy pakietu o nierównych parametrach na poszczególnych celach, to przez te słabsze będzie przepływał prąd o większym natężeniu, co spowoduje nierówne ich rozładowanie, a to może skończyć się z kolei trwałym uszkodzeniem pakietu. Co zrobić z pakietem, jeżeli nie mamy zamiaru używać go przez kilka następnych tygodni, a nawet miesięcy? Otóż okazuje się, że sprawa naładowania pakietu jest w tym przypadku bardzo istotna. Przechowywanie akumulatorów w pełni naładowanych lub w pełni rozładowanych może skutkować spadkiem sprawności, a nawet doprowadzić do ich puknięcia. Akumulatory litowo-polimerowe należy przechowywać naładowane w około czterdziestu procentach, czyli trzy i sześć dziesiątych wolta na celę. Przedłuży to ich żywotność. Taki sam zabieg stosują producenci akumulatorów, więc jeżeli kupicie nowy akumulator, to będzie on naładowany również w około czterdziestu procentach. Podsumowując, chciałbym powiedzieć, że prawidłowo eksploatowane lipole posłużą Wam przez bardzo długi czas. Stosując się do wcześniej omówionych zasad, będziecie długo i bezpiecznie je eksploatować.